Kłaniam się Tobie, przedwieczny Boże, którego nie pojąć nie można. O krwi wodą, która się wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia, ufamy Tobie. Krwi wodą, która się wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi wodą, która się z Najświętszego Serca Jezusowego, Miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Z dzienniczka świętej siostry Faustyny. Najszczęśliwsze chwile dla mnie to, kiedy pozostaję sam na sam z Panem moim. W tych chwilach poznaję wielkość Boga i nędzę własną. W pewnej chwili powiedział mi Jezus: nie dziw się temu, że jesteś nieraz niewinnie posądzana. Ja z miłości ku Tobie wypiłem wpierw kielich cierpień niewinnych. Panie Jezu, dziękujemy Ci za dar tej godziny miłosierdzia, za dar Twej bliskości w Eucharystii, za dar adoracji, w której możemy trwać, uczestniczyć, za to poznanie Twojej wielkości, miłości, ale też naszej ludzkiej słabości. Za tą miłością jest ogarniana. Dlatego z ufnością możemy Ci zawierzać także całą ludzkość, ufając, że Ty jesteś Panem jej historii i Twoja moc jest większa od wszelkich sił zła, ludzkiej nieprawości. Prosimy Cię szczególnie o dar ustania wojen, nastania sprawiedliwego pokoju. Powierzamy Ci Kościół, aby w świecie pełnił tę misję, jaką mu powierzyłeś, do którego go powołałeś do istnienia. Modlimy się za nasze rodziny. Powierzamy tych, którzy w szczególny sposób potrzebują miłosierdzia, za chorych, cierpiących, spętanych uzależnieniami, tych, którzy utracili światło wiary. Modlimy się jak zawsze w tej godzinie miłosierdzia za konających i za dusze zmarłych. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, począł z Ducha Świętego, z Marii Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebił, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, na niebiosa, siedzi po prawicy, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze, świata całego, dla Jego bolesnej męki. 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 Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki. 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 Dla Jego bolesnej męki.
Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki. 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 Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami, racz nie gardzić w potrzebach naszych.
Panno chwalebna i błogosławiona, orędowniczko nasz, pośredniczko nasz, pocieszycielko nasz, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddaj. Matko Miłosierdzia, Królowo Pokoju, Madonno z Szaflar, Święta Siostro Faustyno, Święty Józefie, Święty Andrzeju Apostole, Święty Janie Pawle, błogosławiony Honoracie, wszyscy święci i święte Boże, wieczne odpoczywanie racz zmarłym dać, Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym, akt zawierzenia świata Bożemu miłosierdziu. Boże Ojcze miłosierny, który objawiłeś swoją miłość Twoim Synu Jezusie Chrystusie i wylałeś ją na nas w Duchu Świętym Pocieszycielu. Tobie zawierzamy dziś losy świata i każdego człowieka. Pochyl się nad nami grzesznymi, ulecz naszą słabość, przezwycięż wszelkie zło. Pozwól wszystkim mieszkańcom ziemi doświadczyć Twojego miłosierdzia, aby w Tobie, Trójjedyny Boże, zawsze odnajdywali źródło nadziei. Ojcze Przedwieczny, dla bolesnej męki zmartwychwstania Twojego Syna, miej miłosierdzie dla i całego świata. Amen. Jezu, ufam Tobie, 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 Jezu, ufam Tobie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Wyznajmy przed Bogiem naszą grzeszność, byśmy mogli godnie przyjąć Komunię Świętą. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Marię, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych, i was, bracia i siostry, o modlitwę za mną.